Twilight? Czy to ty? O, jak żyję, nie widziałam czegoś takiego.
Ha! Twilight ma skrzydła! Ekstra! Będziemy razem latać!
Ależ ty jesteś alikornem! Nie wiedziałam, że one istnieją.
Impreza! Tańce!
Ojej, wyglądasz tak jak księżniczka.
To dlatego, że jest księżniczką.
O? Zaczekajcie chwilę! Ja? Księżniczką?
Odkąd tu przybyłaś, szerzysz dobroć, solidarność, oddanie, prawość, optymizm i rzecz jasna masz charyzmę, jak na księżniczkę przystało.
Więc nie będę już twoją uczennicą?
Nie tak, jak do tej pory. Będę ci służyć radą, lecz to my będziemy się uczyć od ciebie. Jesteś natchnieniem dla nas wszystkich, Twilight.
Ale to jak to będzie? Są jakieś książki o byciu księżniczką?
<laughs> Na wszystko znajdzie się czas później.